We think we may have found her, Commander. A commercial vessel, the Anesidora, has recovered what we believe to be the flight recorder unit of the Nostromo.
Klatkuje? Ty, ale klatkuje strasznie.
Where?
Nie no, ładne. Tutaj skóra bardzo ładnie wygląda, muszę przyznać. Nawet pocik tam się pojawia. Dobra. Zobaczymy, jak ten ruch głową działa. No, coś nie za bardzo, ale dobra. Ubierz się. Jestem nago? Pokaż cycki. <laughs> Dobra. Dobra, misja wykonana. <laughs> Dobra, jak tu się... A, wychylanie na tej... A, działa jednak, ty, patrzcie. Ty, to jest dobre.
Did you wake up early?
Well, I didn't really need as much sleep as the rest of you. I was just inspecting the Torrens for seasoned traveler.
Sorry.
Hypersleep may have been.
A, nie mam cienia w ogóle, ty.
We talked. She seems nervous.
Gdzie jest mój cień?
Hmm, I hadn't noticed. She's a skilled executive, though.
Nie. To już minus, nie?
Should help us with any legal issues we might encounter.
W skradance nie ma mojego cienia. No nie, jestem duchem. Oni mi tego nie powiedzieli. Ja umarłem.
Looks like it's up.
To jest mój sen. Nie żyję. Za dużo babek jest tutaj teraz.
Mar- Marshall, this is the Torrens. Say again?
<laughs> Nie, to jest jeden facet chyba tylko, tak? Dobrze widziałem? Ten to ma dobrze.
Option, and it's perfectly safe if you do what I tell you.
Dobra, ciekawe kto zostanie zjedzony przez tego facepalma.
Depressurizing. Oh, fuck. Hating this. Just shadow me, Taylor.
Już mnie denerwuje ta Taylor.
You too, Samuels.
Affirmative.
Pewnie zginie jako pierwsza, bo nie widzę tutaj murzynów. Dzień dobry, może mogę sobie zadzwonić na miasto? O. Części. Co to kurna? The Last of Us? Ze śrubek będę mógł sobie skleić łuk.
Sevastopol stability compromised.
Proceed to the nearest marshal checkpoint and stand by while orbital
O, biega teraz, o! No, obudziła się. Widocznie tu lepsza grawitacja do biegania jest niż w tamtym statku. No, a ciekawe, czy teraz odzyskaliśmy cień. Dobra, dupa. Nie odzyskaliśmy. Podoba...
Shit.
Nie podoba mi się to. No, ale to było dobre. Pro normalnie. O, to zielone to, to, to można wykorzystać. Ja to chcę dotknąć. Tylko najpierw pozwiedzajmy, sprawdzimy, czy nie ma tu znajdźki jakiejś. Dobra. O, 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 o. Co to jest? Weź i nie... Iniektor S C J? Iniektor? Kuźwa jest iniektor. Folder uszkodzony. Kuźwa Windows. <laughs> Kuźwa.
Kill the power and don't forget your reports. Make them thorough. We're gonna need our paperwork to be bulletproof when this shit's over.
O. Pipole gołują.
Waits out.
O. Bomb has planted. Wow.
The Torrens. I'm here. I'm right here. Verlaine!
Co, co?
God damn it!
No, ktoś tutaj nam przeszkadza sukcesywnie. Ale my się nie damy. Wow, a może jednak? We need help. No super. Ja też need help. Zajebiście się podoba to wychylanie. To jest, no to jest ta lampa, myślę, że ktoś latarką świeci. Kurwa, zajebiste to jest. Kurwa, Macia się już boję. Sorry. Ja już się cholera boję. Jak to w realu będzie, nie? Jak się wychylasz, kuźwa. I ci, i ci coś wyskakuje w tym momencie.
O, tutaj. <laughs> Nie ma spania! Wstawać! A sorry, nie żyjecie.
Getting the last security brace.
Mhm. Już kuźwa, jak ja lubię takie dźwięk, te światło, cienie. Kuźwa. Wiedz, jeżeli takie... Jeżeli tak się pali światło, to wiedz, że coś się dzieje. Ma jakiś warsztat, czy mi się wydaje, czy będzie można sobie tam coś... O! Dzień dobry! No e, ubrane to tam. Co to za dźwięk? Nie, jakiś silnik, kuźwa. Albo i... Co to jest? Chyba mamy zwiechę jakiegoś efektu. <laughs> Dobra. Przytrzymaj, żeby schować. No ale już nie tak drastycznie, kuźwa. <laughs> Można to powoli zrobić, żeby tak nie... No i na pewno nikt tego nie usłyszy, kuźwa. No nikt tego nie usłyszy. Ktoś tam leży. Albo śpi. Heavy metal? O! E, super.
I hope this ship of yours is the real McCoy.
Kuźwa, ale to ładnie wygląda tutaj. Ja pitole. Ty rewelka. Nie no, masakra. Się kuźwa postarali z tymi światłami.
Hold up. Let me get the elevator.
Szkoda tylko, że nie uwzględnia mojego cienia. Że nawet na butach mam kurde cień za sobą.
Allow me. Place is old. Needs a special touch.
Oh, fuck. Największy minus jak na razie. <laughs> Kurde, lody podjechały.
Keep the noise down here. The
A jak headbanging?
This way.
Działa. Yeah! Death metal. <laughs> Save. Dobra, godzinny stream poleciał, no ale muszę się jeszcze przestraszyć raz i można kończyć.
This the way everyone travels around here?
I co jest? Czemu tu nie mogę iść? Ej. Serio? Co tu jest takiego, że ja nie mogę tu... Ej, kurna.
It's powered down. The assholes have cut us off.
Ej, jaka głupota.
Got it. We need to activate both consoles at the same time.
A, niby on tu ma się. To już wiem na pewno, że jak się rozdzieliliśmy, ja coś muszę otworzyć, to pewnie on zdechnie. I się zanim coś otworzy i zginie pewnie.
On three. One, two, three.
Ale ty, zgrane.
Axel, behind you.
What?
Yy, klimacik jest naprawdę dobry. Eee, co tam jeszcze? Muza, dźwięki, oprawa e, audio jest tu po prostu rewelacyjna. Grafika, mm, otoczenie, plansze, miejscówki są naprawdę świetnie oświetlone, e, fajnie odymione. E, no powiem wam, że no pierwsza klasa. Jedyny minus to to, że my jesteśmy niestety duchem, tak? Czyli nie zostawiamy śladów, nie... Czekajcie. Nie zostawiamy śladów, nie mamy... Nie rzucamy cienia. Co w takich grach to jest kurna, no... No podstawa, tak? I to jeszcze nowa gra, nie? Eee, co tam jeszcze? Sama rozgrywka, no steruje się bardzo wygodnie. To machanie głową jest rewelacyjne. Patrzcie. Uuu, uuu. <laughs> Świetne. Ale to nie o to chodzi. Eee, no i co tu jeszcze mogę powiedzieć? No nie wiem, zobaczymy, bo tam jeszcze jakieś rzeczy można robić, jakieś coś tam jeszcze upiększać. Więc pewnie to jakiś survival, czyli pewnie jakieś zrobienie przedmiotów i tam takie coś takie a la The Last of Us, nie? Eee, no i co tam jeszcze mogę powiedzieć, no. No ogólnie jak na razie giera robi, no, dobre wrażenie. Właśnie o to mi chodziło, właśnie takie, takie gry oczekiwałem po tej grze właśnie. Więc naprawdę muszę powiedzieć, że jestem pod wielkim wrażeniem, więc z tego miejsca wam bardzo dziękuję, tam osobom, które przyszły na tego streama, tam było ich sporo, <laughs> ale zawsze coś, nie? Lepsze to niż gadanie do siebie. No dobra. Okej, to dziękuję wam bardzo i do zobaczenia następnym razem, no i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!